Pierwsza letnia fala upałów dotarła do Grecji. Temperatury przekroczyły 40 stopni, a władze zalecają mieszkańcom pozostanie w domach.
We are all from Pennsylvania.
Wszyscy pochodzimy z Pensylwanii i nigdy wcześniej nie doświadczyliśmy takiego piekła. Akropol to dziś marmurowo-cementowa dżungla.
Na Akropolu tłumy turystów ratują się kapeluszami, wachlarzami i parasolami.
It's quite tolerable.
Jest całkiem znośnie, jest ciepło, sucho, bardzo podobnie do tego, co mamy u nas w Australii. Jedyna różnica to wilgoć.
Aby poradzić sobie z wysokimi temperaturami, władze Aten otworzyły 7 specjalnych placówek, po jednej dla każdej z dzielnic.
Przyjmujemy Greków i turystów, którzy potrzebują ochłody i odpoczynku od bardzo wysokich temperatur. W razie potrzeby udzielamy porad medycznych.
Przyjeżdżamy tutaj, spędzamy czas, rozmawiamy, czytamy, dobrze się bawimy.
Władze stolicy uruchomiły infolinię dla osób potrzebujących porady medycznej z powodu upału. Zaleciły również mieszkańcom, aby dbali o nawodnienie, unikali alkoholu i ograniczali aktywność na powietrzu.
Jest tu szalenie gorąco, ledwo żyjemy, ale mimo to cieszę się, że mogłam zwiedzić Akropol.
Władze zakazały również pracy na zewnątrz dla robotników budowlanych i dostawców od 9 do 14 i zachęcają do pracy zdalnej. Mieszkańcy stolicy i turyści narzekają na upały, a na południe od Aten szaleje duży pożar. Lokalne władze zdecydowały o pilnej ewakuacji 5 miejscowości.
Widzę te zgliszcza, ale jeszcze to do mnie nie dotarło. Przepraszam, jestem w szoku. Muszę usiąść na chwilę, nie mogę opuścić tego miejsca.
Straż Przybrzeżna z 2 łodziami patrolowymi i 9 prywatnymi statkami jest w gotowości w rejonie Palaia Fokaia na wypadek konieczności ewakuacji mieszkańców drogą morską.
Policja nie chciała nas przepuścić. Kiedy wreszcie dotarliśmy tu z żoną, było za późno. Co można było zrobić? Nie zostało nic.
Samoloty zrzucające wodę i śmigłowce zapewniają wsparcie powietrzne 130 strażakom walczącym z pożarem w nadmorskim obszarze Palaia Fokaia na południe od Aten. Pożar wybuchł na terenie zabudowanym i jest podsycany przez silne wiatry.
Mieliśmy więcej szczęścia. Dzięki strażakom udało im się zapobiec rozprzestrzenianiu się ognia.
Okolice Aten, a także kilka wysp Morza Egejskiego utrzymują się od kilku dni na poziomie czwartym w pięciostopniowej skali zagrożenia pożarami lasów.